Witam Was, kochani. Dzisiaj musimy zrobić bardzo szybkie wideo, <laughs> bo e, chciałam robić sałatkę jarzynową i teraz patrzę, że nie mam w domu ogórków i nie mam majonezu. I muszę jeszcze raz jechać, a u nas do dwudziestej są sklepy, a jakoś tak już jest późnawo. Także robimy bardzo szybciutko. I teraz zaczniemy od yy, Getränke. Kupiliśmy jedną skrzynkę Beka i jedną Radlera. Do tego wzięliśmy jeszcze po jednej skrzynce Kole Mix i Orange. I zapłaciliśmy. Tam było oczywiście dużo do zwrotów, tak jak widzicie te minusy. I zapłaciliśmy trzydzieści dwa dwadzieścia jeden. Oczywiście oprócz tego do kaucja też jest doliczana. Także Getränke mamy załatwione. Teraz będzie Norma, bo też będzie szybciutko pójdzie Norma. Dwa razy nuggetsy po pół kilograma są dwa czterdzieści dziewięć. Pierwszy raz z Normy kupiliśmy. O, dwa opakowania są. Dalej mamy pora czterdzieści cztery centy, bardzo duży por. O, przez całe się zakupy ciągnie, widzicie? I długi ma ten korzeń biały. To za sztukę była cena. Marcepan dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Taka wędlina, mm, filet z piersi kurczaka jeden sześćdziesiąt dziewięć. Ona jest bardzo smaczna, to jest klasik. My lubimy akurat klasyk. Naprawdę to jest takie jakby pieczone, coś takiego, bardzo, bardzo smaczne. To mamy już. Kolejno jest Maasdamer dwa razy po jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta gramów. Dwa opakowania. czterdzieści pięć procent tłuszczu. To mamy to. Yy, teraz dokupiliśmy znowu po jeden czterdzieści dziewięć takie te ciasteczka. W tygodniu je wzięliśmy, syn sobie zażyczył. Powiem Wam, bardzo smaczne są. Bardzo jest takie biszkoptowe to ciasto. No i to jest taka polewa lukrowa. Na czekoladowym jest biała polewa i te kulki kolorowe, a na, yy, czekola-, na czekoladowym muffinku jest biała polewa, a na zwykłych tych <laughs> białych muffinkach jest czekoladowa polewa. Okej. Ja się zakręciłam. No i dalej to już mamy marcepany.
I co? A, i szpecle. Szpecle kupiliśmy, bo ostatnio ich nie było. Kilogram za jeden sześćdziesiąt dziewięć. Te są chyba najtańsze, a są, słuchajcie, najsmaczniejsze. Mega nam smakują te szpecle. I tak się przedstawia rachunek z Normy i to jest dwadzieścia euro siedemdziesiąt jeden centów. A dzisiaj będzie ekspresowy film. I Edeka. Edeka. Dwa razy orange Fanta. Fanta dwulitrowa po jeden siedemdziesiąt dziewięć. Pamiętacie, ostatnio była w promocji jeden dziewiętnaście. Teraz już jest bez promocji. Do tego kaucja po dwadzieścia pięć centów. Dwa razy mleko po siedemdziesiąt dwa centy, półtora litra. Półtora procent, jeden litr po jednym litrze. Niestety myśmy tak późno, słuchajcie, pojechali, nie było nic po prostu. Nie było pietruszki, korzenia, nie było takich normalnych selerów, tylko jakieś takie o, nie wiadomo co. Nie było y, mleka mojego tego laktozę frei, także będę piła od jutra kawkę normalną, poniedziałek albo wtorek podjadę sobie, kupię laktozę frei. Za późno pojechaliśmy, dzisiaj rano miałam fryzjera i tak o, zleciało. Także dwa te, te. Dalej chipsy takie po jeden dziewiętnaście, takie tuby. I to są y, kremowy z cebulką. I jedne też paprykowe takie wzięliśmy, to od razu Wam pokażę. Nie było Cheetos, czy jak to tam, nie pamiętam co ten mój syn ostatnio je i dlatego takie wzięliśmy. To mamy. Mhm. E, orężadę, znaczy <laughs> orężadę, orange, zwykły sześć razy półtora litra, e, dwa siedemdziesiąt plus euro pięćdziesiąt kaucja. E, teraz mamy lody dwa razy jeden siedemdziesiąt dziewięć, takie te zwykłe edekowe wzięłam, orzech włoski, mi bardzo smakują one. Słuchajcie, już u nas nie produkują lodów, po prostu jest wrzesień, jest cieplusieńko. Tak jak syn jest tam na zachodzie i to tak w środku, no też jest nad rzeką Ren, ale tam u nich jest non-stop trzydzieści stopni, a tu po prostu już nie ma lodów, nie produkują jakieś resztki, takie totalne wyskropki. Trzeba sobie kupować i jeść, no. To mamy dwa razy lody. Kurczę, nie mogę coś czytać. A, kilogram jedzenia dla kota z fiszem osiemdziesiąt pięć centów. Ona to bardzo lubi, ta nasza kotka.
A i z tych takich, y, co jej kupujemy surowce, to najbardziej lubi serce. Już tych y, żołądków tam stara, będę się starała nie kupować, aczkolwiek ostatnio były tylko żołądki, więc jak mi się udało, ostatnio kupiłam jej serca i wątróbki i będę się starała też tylko kupować serca i wątróbki, bo serca jej mega <laughs> smakują. No, to nasza kotka. Teraz mamy sześć razy półtora litra zwykłej wody euro czternaście i euro pięćdziesiąt za to kaucja. Chleb sześćdziesiąt dziewięć centów, pół kilograma. E, drugi chleb za jeden siedemdziesiąt dziewięć. Tak. O matko. Taki zwykły biały chleb, pół kilograma jeden siedemdziesiąt dziewięć. Tylko że po prostu firmowy. Normalnie jak bierzemy takie Gut and Günstig, to zobaczcie, one są po sześćdziesiąt dziewięć centów. No dobra, no tak jak mówię, pojechaliśmy pusto i późno i to jest nasza wina, prawie nic nie było w sklepie. Taka jest prawda. No nie można na sobotę wieczór odwlekać robienia zakupów. Dalej te chipsy jedne, co Wam pokazywałam, paprykowe jeden dziewiętnaście. Karotka jeden dwadzieścia dziewięć aus Bayern za kilogram, to jest drogo, od razu mówię, bo normalnie ja kupuję osiemdziesiąt euro, no tak do osiemdziesięciu centów, matko, euro. Już myślę, że muszę majonez <laughs> jechać kupić. Kabanosy jeden, znaczy dwa dziewiętnaście, to są, gdzie ja je mam? A tu jak zwykle widzicie marcepany. Mini kabanosy, bardzo są smaczne. One zawsze były jeden siedemdziesiąt dziewięć za dwieście pięćdziesiąt gramów. Zobaczcie, jak zdrożały. Ale to też jest to, co Wam mówiłam. Tutaj na przykład jest, że ze stu czterdziestu dwóch gram, y, świńskiego mięsa zrobiono sto gramów kabanosów. O, widzicie? Bardzo fajne są takie malutkie kabanoski. I z kolei te, y, konserwy takie śniadaniowe po dwa dwadzieścia dziewięć to są te mięsne. O, tam jeszcze goloneczkę mamy, w tygodniu kupiliśmy, to mamy. Niestety mięso na strychu jeszcze musi miesiąc, tydzień powisieć, myślę, żeby było dobre. Potem kupiliśmy takie te długie kabanosy pięć razy po jeden osiemdziesiąt dziewięć. No i seler za jeden dwadzieścia dziewięć, ten kawałek tu jest dwieście pięćdziesiąt gramów, także seler wyszedł drogo, no ale cóż ja mogę zrobić, tak? Jeszcze muszę dokupić słoik ogórków i dwa słoiki majonezu wezmę mniej więcej. I, i co, moi kochani? I to są te sztangi kabanosów. O.
I zobaczmy, ile tutaj jest zużyte mięsa. sto dziewięćdziesiąt gramów na sto gram kabanosa. Widzicie? To są bardziej wysuszone mięsko jest niż w tamtych małych. I one takie też sztangi długie są. Także moi kochani, i tak nam zeszło długo, <laughs> dziesięć prawie minut. Żegnam się z wami. Do następnego filmiku. Muszę szybko jechać, jeszcze dokupić majonez. Trzymajcie się zdrowo i, i do usłyszenia. Pa, pa.